Zasadniczo jest tutaj e, bardzo fajnie, jesteśmy tutaj dlatego, żeby posłuchać, e, prawda, A C D C, którzy przyjechali do nas od dziewiętnastu lat, już tutaj nie byli.
Dokładnie, dziewiętnaście lat czekaliśmy na ten koncert, ja jeszcze wtedy akurat mnie jeszcze na świecie nie było. Jestem naprawdę bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu, że A C D C przyjechało do Polski. Jest to w sumie, jestem teraz świeżo po maturach, więc to dla mnie jest jeszcze dodatkowe przeżycie. No mam nadzieję, że po prostu dają świetny koncert, a raczej jestem tego pewny nawet. No i tak samo jak sobie życzę wszystkim świetnej zabawy.
Bo metal jest w sercu.
Metal Heart, no Metal Heart.
Metal Heart.
Metal Heart.
Dokładnie, Metal Heart.